Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Witam Was po no, dłuższej przerwie, praktycznie półtorej miesiąca bez filmów. Przepraszam Was za to. Niestety, czas jest nieubłagalny i no nie dało rady ogarnąć wszystkiego. Ale powoli wracam. Dziś taki odcineczek właśnie trochę, trochę chcę Wam opowiedzieć, co się działo przez ten czas, czyli żniwa i rzepaki. Co działamy teraz w tym momencie? No i trochę podsumować żniwa, bo nie było na to okazji. To dzisiaj myślę, że taki odcinek. A przy okazji, jak tu jestem, bo dzisiaj też yy, z czym działamy. Dziś siew poplonów, międzyplonów. Jestem też na działce, na której już są wysiane właśnie yy, poplony, międzyplony, bo poplonów dwa rodzaje. Pierwszy, który już jest wysiany, który już rośnie, to jest właśnie mieszanka Turbo Trio, czyli życica, yy, wyka i koniczyna. No i jak to w bezorce, trochę jeszcze samosiewów rzepaku, który wychodzi, trochę jęczmienia i trochę komosy, trochę chwastów, ale nie ma tego dużo, że tak powiem, do pierwszego pokosu. No tutaj było to wysiane po zbiorze jęczmienia, mam też wysiane na drugiej działce po owsie. No tutaj myślę jeszcze to w październiku zbierać. Yy, jest już ładnie, jest taka no do kostki, nie? Więc no myślę, że gdzieś tam w październiku, pod koniec października, po połowie, myślę, że będzie do zbioru. Tak, dziś siew poplonów. Tak jak mówiłem, dzisiaj mieszanka M P zero jeden. Oczywiście obie tutaj mieszanki od nasiona Wronkowski. Po raz kolejny siejemy. Właśnie M P zero jeden, mieszanka, która gdzieś tam najbardziej mi się spodobała. Te poplony, ile to? Dwa lata do tyłu. Miałem taką pełną gamę tych poplonów właśnie od, yy, od nasion Wronkowskich. No i ta M P zero jeden gdzieś tak najbardziej mi się podoba po prostu składem i pasuje mi tutaj yy, pod zasiewy. W składzie tejże yy, mieszanki mamy facelię pięć procent, gorczycę piętnaście procent, gryka trzydzieści pięć procent, słonecznik dziesięć procent i wyka jara trzydzieści pięć procent. To tyle, jeżeli chodzi o skład tej mieszanki. No i siejemy. Sieję tutaj te międzyplony na, poczekajcie, wpiszę sobie, tak, ok. I jeszcze biblioteka narzędzi. O, może wam też pokażę. Już sobie wybrałem Agromasz S M trzysta, ładujemy, dobra, wszystko mamy. Możemy, yy, możemy siać, a czemu się granica nie wczytała? Pole. Granice miedza, potwierdź, linię prowadzenia.
Tak, potwierdź, ok, dobra. O. I, i działamy, słuchajcie. No, może być od tej strony, bo mam kółko z tej strony. Dobra. Moment, zacznę. Zacznę siać i zaraz do was wracam. I jedziemy, działamy, siejemy. Sieję, tak jak widzicie, prosto w ściernisko, czyli ten już, no, sprawdzony u mnie sposób, robię już tak któryś rok z kolei, że właśnie siewnikiem sieję prosto w ściernie poplon. Wyjdę wam pokażę, jak to wygląda na zewnątrz. Pokażę wam mieszankę poplonową. Sieję bez zagarniaczy, z tego względu, że no piachy. Chcę po prostu jak najwięcej zachować tej strukturki gorzełkowatej, o ile to jest możliwe w ogóle właśnie na tych piaskach. Mamy po deszczach, bo po deszczach, po deszczu jednym fajnym, konkretnym, dwadzieścia litrów spadło dwa dni temu, więc jakaś ta wilgoć tutaj jest, przysypująca się z suchym piachem. Eee, pojutrze znów coś ma popadać, więc no by było idealnie. Po raz kolejny wrześniowe siewy międzyplonów, poplonów. Eee, głębokość siewu, słuchajcie, ja mam ustawione generalnie tak jak na rzepak. Teraz, nieraz pytacie, o widzicie, to jest ten otwór. Ja na tym ustawieniu sieję rzepaki. Eee, no to jest gdzieś około tych półtorej centymetra. Półtora, półtora, dwóch centów. Eee, I tak też sieję poplony. Myślę, że będzie ok, tym bardziej, że mamy wilgoć, więc nie widzę sensu tutaj zgłębiać specjalnie pod te poplony. Talerzówka możliwie głęboko, żeby to jeszcze wymieszać, poniszczyć te e, chwasty, które już tutaj są i żeby to zmieszać. Więc no możliwie głęboko, no ja wiem, no około dziesięć dwanaście centymetrów myślę, że robimy. Mieszanka poplonowa wygląda następująco. Skład już wam podałem. Także tak to wygląda. Gotowa, po, po, gotowa mieszanka poplonowa. Z tego względu, że też nie mam czasu bawić się w mieszania. Przejdę teraz płynnie do tematu żniwnego jeszcze. No żniwa jak już ruszyły na full, tak naprawdę po tych wszystkich deszczach, no czasu zrobiło się bardzo mało. Praktycznie codziennie, jak już to ruszyło, do bardzo późnych godzin na kombajnie. Kto obserwuje mnie na Instagramie, doskonale widział, jak to u nas wyglądało. No praktycznie mało było dni, gdzie zjeżdżałem tego samego dnia, którego wyjechałem. <laughs> No, no przeważnie tam po, po północy dopiero e, kończyłem koszenia.
Także no naprawdę zrobiło się bardzo oporowo w żniwa i, i po prostu odpuściłem sobie filmy. No bo jeżeli śpi się po cztery, trzy, cztery godziny, no to już nie ma czasu zmontować odcinka, gdzie montaż yy, no trwa też około tych trzech, czterech godzin, no więc no musicie mi to wybaczyć. Wiadomo, ktoś powie, że o, byś tam montażystę jakiegoś wziął, czy ktoś by ci zmontował i by było dobrze. Może i macie rację, ale gdzieś tam w tej głowie mam, że to musi być zrobione po mojemu, muszę tego doglądać, muszę na to yy, patrzeć tak, żeby to było tak jak chcę i i tak to, słuchajcie, wygląda, dlatego no taka przerwa, wolę, wolę może mniej wypuszczać, ale tak, żeby to wychodziło spod mojej ręki. Yy, to tyle co do właśnie do tych filmów jeszcze i teraz wracając do, do żniw. Nie było mnie praktycznie w ogóle u nas na gospodarstwie przy koszeniu żyt. Nie kosiłem, kosił to tata, kosił to Bartek. Z drugim Bartkiem oni tutaj byli przy zbiorach tutaj żyta właśnie, czy to tej działki, gdzie tutaj był wysiany atum, do którego za chwileczkę wrócę, czy inne działki, gdzie był skant i gdzie miały, miałem jeszcze dwie też inne hybrydy. Tam akurat były odmiany z K W S-u. O, w tym roku w sumie były cztery odmiany żyta, trzy hybrydy, jedna populacja. I teraz po kolei co do plonowania. Słuchajcie, odmianą, która najlepiej plonowała, jest odmiana, która właśnie była tutaj na tym polu. I był to właśnie S U Atum, czyli nowość w ofercie nasiona Wronkowski. Odmiana, którą miałem y, możliwość sprawdzenia właśnie już w tym sezonie, który za nami. Y, wiem, że było mało takich miejsc i w, mało, w małej ilości miejsc była ta odmiana wysiana, bo była praktycznie tylko na reprodukcji, gdzieś tam na O D R-ach. I wiem, że miałem ją ja, miał ją też Grzesiek Kita, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. No i co tutaj do Atuma? Słuchajcie, towar oczywiście nieważony w żaden sposób. Tyle co mniej więcej plon szacowany po zbiorniku w kombajnie. No to tutaj Atum naprawdę na wielki, wielki plus, bo odmiana zakręciła się w okolicach pięciu, pięciu i pół tony ziarna z hektara. Tutaj no mamy piachy, mamy piachy, tutaj szósta klasa. Generalnie żyta wszędzie gdzie były, były na no szóstych klasach, nie miałem nigdzie nawet trochę lepszej ziemi. Wszędzie gdzieś tam były te piachy, czy trochę lepsze piachy. <laughs> No generalnie szóste, szóste klasy tutaj e, gościły.
A mimo wszystko tutaj Atum naprawdę się wyróżnił na tle innych żyt, czy to na tle populacji, na tle Skanda, czy na tle właśnie tutaj tych hybryd, yy, które miałem z K W S-u, a miałem Serafino i miałem mm, Gilmora. Yy, te dwie odmiany. To Atum naprawdę na plus, tak jak mówię, gdzieś około tych pięciu, pięciu i pół tony, na pewno było ponad piątkę, ale dokładnie wam nie powiem, to jest no w przybliżeniu wynik, yy, bo towar, tak jak mówię, ważony nie był. Yy, na pewno ponad piątka była. Co do pozostałych właśnie odmian, yy, pozostałe dwie hybrydy, czyli Serafino już stare jak świat i Gilmore, który pozytywnie mnie zaskoczył w poprzednim sezonie. No to tutaj ciut gorzej, bo gdzieś mieliśmy na poziomie cztery i pół tony, więc różnica jest, jeżeli chodzi o, o plony, a praktycznie działki klasowo takie same, takie same piaski, co do opadów identycznie padało e, praktycznie tu na wszystkich plantacjach, bo to wszystko jest dość blisko siebie. E, nawożenie, to wszystko tak samo, to wszędzie wszystko wyglądało tak samo, tylko po prostu były inne odmiany. Co do nawożenia tutaj na żytach, na jesieni nie szło nic. Na wiosnę żyta dostały po trzysta kilogramów saletrzaku, czyli niecałe sto kilo azotu w czystym składzie, więcej nie dawałem. Widmo suszy, niskie temperatury, nie dawałem po prostu więcej. Nie szaleję tutaj z nawożeniem, jeżeli chodzi o te piaski. Gdzieś tam przeplatam tylko tutaj co drugi sezon, co drugi, trzeci obornik. Yy, I pod owsy, pod kukurydzę, no coś tam zawsze tej polifoski się da. Poza tym pod żyta raczej, raczej tutaj nie sypię. Yy, w tym roku może, może coś tutaj rzucimy, zobaczę, może chociaż tam po jakieś sto kilo. Tym bardziej właśnie, że no z żyta na całości planuję w tym roku e, Atuma. Naprawdę wyróżnił się i, i mam tutaj chęć zasiać e, po całości Atuma. Tak więc no tutaj myślę pod Atuma trochę, trochę rzucimy N P K. No jest gdzieś ten potencjał do wykorzystania, więc no jest sens dać tu trochę więcej. Myślę, że, że się odpłaci. No zobaczymy oczywiście, jaki będzie rok, ale no w tym dość trudnym roku naprawdę tutaj na, na duży plus. Jeszcze tutaj tą działkę właśnie kosił tata. Tata sam zaskoczony, że, że taki, taki plon, tym bardziej, że, że to nie wyglądało, że może tyle sypać, a naprawdę plon no zaskoczył bardzo pozytywnie.
Yy, także o, to co do, tyle co do hybryd. Później było właśnie ten populacyjny skan, no gdzie skan jest zawsze wysiewany już na totalnych żwirowniach u mnie. Yy, totalne piaski, no już takie na maksa, że tam no hybrydy, no szkoda siać, bo trochę za drogie są te nasiona, żeby je tam wysiewać. No i skan w zależności od działki, no gdzieś tam te najgorsze miejsca w okolicach trzech ton z hakiem, e, gdzieś tam do czwórki, e, do czwórki się kręcił, ale to mówię, to już są totalne żwirownie, tam przeplatam łubinem, a jak jest suchy rok, to na tych działkach nawet tam owiec nie chce za bardzo rosnąć, <laughs> także no to są takie, takie piaski, wszystko zależy ile tutaj poda. Ale reasumując to wszystko, no tutaj naprawdę na wielki plus po tym sezonie atum. Chcę wysiać go więcej właśnie teraz w tym, w tym sezonie, który rozpoczynamy, bo naprawdę no było w tym roku tutaj wow. I może wszystko na jedną kartę, ale no zobaczymy, zobaczymy jak wyjdzie. Tak już gdzieś planuję tutaj właśnie z tym, z tym atumem i, i myślę, że uda się to zrealizować, żeby to było na całości gospodarstwa w tym nowym, nowym sezonie. I jestem już na kolejnej działce, sieję dalej. No plan na dzisiaj ogólnie do posiania gdzieś około ośmiu hektarów, no już dwa hektary za mną, także jeszcze gdzieś tam te sześć hektarów. E, to niecałe, niecałe sześć. W sumie, w sumie poplonów teraz jeszcze o to, co zasiałem, zacząłem dzisiaj siać i będę jeszcze miał do zasiania, mam gdzieś około dziesięć hektarów, a z Turbo Trio dwanaście hektarów e, tutaj międzyplonów. A mówię, że jeszcze będę miał w drugim terminie do siewu, bo będę miał właśnie do wysiania poplon też ten sam, ale do wysiania między innymi po kukurydzy, która jest przed nami. E, ona akurat będzie schodziła na kiszonkę i jeszcze jedna działka z trawą. Miałem już teraz likwidować trawę na tamtej działce, bo to było zbierane gdzieś około dwa tygodnie temu. Ja byłem w trakcie siewu w rzepaku, a tata akurat między innymi z tamtej, z tamtych działek pozbierał trawę, skosił, udało się nawet zebrać to na suche siano. No i liczyłem, że o, zaoram to i, i właśnie wysieję ten poplon, a chciałem zaorać ze względu na to, żeby no zniszczyć totalnie właśnie życicę. No dopiero teraz się zabieram za te poplony. Byłem dzisiaj jeszcze zobaczyć na tą działkę, ta trawa już ładnie sobie odbiła, że stwierdziłem, że zbierzemy jeszcze jeden pokos. Akurat powinno się to w miarę pokryć z, ze zbiorem tutaj kukurydzy na kiszonkę.
Więc po prostu, no wyczekam jeszcze i tak muszę zasiać jeszcze po kukurydzy na kiszonkę, więc i zaczekam z tamtym. I tam zasieję to po prostu w tym jednym terminie, no czyli gdzieś tam będzie opóźnienie w siewie tych poplonów około, myślę, no trzech tygodni. Tutaj kukurydza też owsiana po poplonie, tutaj siana w striptillu. I bardzo ładnie, jak na to, że tutaj też mamy szóstą klasę, to naprawdę kukurydza ładna, wysoka. Nie wiem, jak tam kolba musiał wejść trochę głębiej, tu jest akurat M A S dwadzieścia sześć R. Ale ładnie, ładnie to wygląda. Hmm, czy śmiem zaryzykować stwierdzenie, że najładniejsza jak do tej pory kukurydza tutaj? No była tutaj kiedyś też ładna kukurydza i to była siana tradycyjnie, ale czy była aż tak wysoka? Wydaje mi się, że nie. A tu naprawdę, naprawdę ładna kukurydza. Myślę, że strip-till tutaj na plus akurat. Eee, no jednak piachy, bardzo lekka ziemia, więc tutaj naprawdę na plus. Będzie jeszcze raz kukurydza, dlatego po tej kukurydzy wleci poplon. Jeszcze raz kukurydza, zobaczymy tylko, czy już też na kiszonkę, czy na ziarno może tutaj w przyszłym roku zrobimy. Nie wiem, nie wiem. Zobaczę, zobaczę, pomyślę, jak tu ugryźć ten temat. W każdym razie na pewno kukurydza. Tutaj siejemy pod owies. No pod te owsy też i pod kukurydzę. Generalnie pod uprawę jare. No gdzie ma możliwość, no wszędzie praktycznie będzie wysiany ten poplon, tak żeby ta ziemia była okryta na tą zimę. A czy będzie przed samą zimą zmulczowany, czy płytko przetalerzowany, to jeszcze zobaczymy. Na pewno mam plan zaś wysiać tutaj jeszcze wapno. Ogólnie miało być na tych działkach właśnie pod poplon wapno. Co prawda późno zamówiłem, tak te żniwa, to tego późno zamówiłem. Liczyłem, że w tym tygodniu dojedzie, ale nie dojedzie. Dojedzie gdzieś tam dopiero w przyszłym tygodniu wapno, więc już nie czekam, wysiewam te poplony, no bo już się robi trochę późno, jakby nie było, dziewiątego września dzisiaj, więc wysiewam już te poplony. Teraz wapno po prostu pójdzie mm, na poplony późną jesienią, jak już będę niszczył, to albo po mulczowaniu i wtedy rozsieję wapno, może płyciutko wtedy to przetalerzuję. Zobaczymy, zobaczymy, może, może właśnie w ten sposób. No jakoś będzie trzeba ugryźć ten temat. No ale też jeszcze do, do, do przemyślenia. W każdym razie na pewno wysieję po prostu wapno po, po zasianiu poplonu, ale już raczej właśnie przed jego likwidacją późną jesienią.
No, no jak czu, nie, nie zamówiłem w porę wapna i wyszło jak wyszło. No nic, zdarza się, wysiejemy po prostu później. Wracając jeszcze do tematu e, żniwnego. E, więcej tu nie mam co wam myślę opowiadać. No żniwa jak żniwa. Codziennie akurat koszenie, koszenie, koszenie. O innych plonach nie będę was, wam u nas opowiadał z tego względu, że poza żytem i jęczmieniem, który był już wcześniej, no i jeszcze owsem, które były już koszone wcześniej i gdzieś te plony były podane przy okazji filmów z koszenia właśnie tych roślin, no to nie miałem nic więcej w tym sezonie. Żyto, jęczmień, owies, łubin jeszcze, łubin też tak, no tak średniawo, nie, nie popisał się jakoś, no ale też ta wiosna była jaka była, coś udało się zebrać, bez, bez szału. No i poza tym jeszcze jest kukurydza, więcej niż żadnych innych zbóż nie miałem, także wam no nie mam tu o czym więcej opowiadać. Te żyta tylko się zostały tak na sam koniec i gdzieś tam po prostu no tak zostały pominięte przez ten brak czasu, że wam nie opowiedziałem jak to, jak to z tymi żytami wyszło. Także tak teraz właśnie uzupełniająco. A co po żniwach? No żniwa dość późno się skończyły. Praktycznie gdzieś tam dwa trzy dni yy, po żniwach szybko jeszcze podziałałem z prasą, z rozrzutnikiem pojeździłem, yy, gdzieś tam oborniki, wapna pod rzepaki. No i ruszyły siewy rzepaku. I tak końcówka sierpnia minęła, słuchajcie, no i praktycznie początek września, bo września jeszcze też chwyciłem, siejąc tutaj rzepaki. Yy, w tamtym tygodniu udało się skończyć. No i teraz tak właśnie odpychamy resztę tych wszystkich prac. Wapna, pomioty, oborniki rozwozimy, teraz w końcu poplony. Ja zacząłem jeszcze yy, kolejny etap sianokosu, bo tata tam zebrał część łąk, została nam się jeszcze połowa. Tylko trochę lepsze, lepsze, większe kawałki, ale no trochę dalej oddalone od domu. I teraz wczoraj je wykosiłem. Myślę, że może jutro uda się je zebrać. Jeżeli nie, to, to pojutrze. Zobaczymy jak z pogodą. A będziemy robić siano kiszonkę z tego, żeby się po prostu nie bawić. Do kukurydzy na ziarno jeszcze trochę czasu, chociaż zapowiadało się, że gdzieś tam w okolicach dwudziestego już coś może się zacznie. Ale coś tam właśnie ostatnio padało, teraz znowu na pojutrze jakieś deszcze zapowiadają. Więc chyba jednak, pomimo że na tych piaskach naprawdę zaczyna schnąć ta kukurydza, to chyba jeszcze, jeszcze trochę czasu do, do zbiorów kukurydzy na ziarno. No kiszonki to po okolicy tną, no ja też nie planuję wcześniej, jak gdzieś za te dwa tygodnie, no nie całe już dwa tygodnie, właśnie w ten weekend, gdzie bednary, to będziemy u nas robić kiszonkę, już tak ustaliliśmy termin, mm, więc no jeszcze takie półtorej tygodnia do kiszonki.
Najprawdopodobniej w piątek będę robił kiszonkę, więc yy, co do Bednar, od razu poruszę kwestię Bednar. Na pewno będę w sobotę, bo to już tam też jest gdzieś zaplanowane. W sobotę będę na stoisku Agromaszu, dostępny dla Was przez cały dzień. Zawsze gdzieś tą sobotę pomijałem do tej pory, byłem w piątek i w niedzielę, w sobotę mnie nie było. W tym roku trochę odwrotnie, w piątek mnie nie będzie, będę na pewno w sobotę. Nie wiem jeszcze co z niedzielą. Zobaczymy, może to być dość szybka, spontaniczna decyzja. A może jeszcze coś tam się uda zaplanować i w tą niedzielę też będę. Nie wiem. W piątek wiem, że mnie na pewno nie będzie, bo będziemy tutaj działać no z kiszonką u nas, także chyba że pogoda nie pozwoli, to, to może się wybiorę właśnie na, na AgroShow. Zobaczymy. W każdym razie na pewno sobota na chwilę obecną, a, a resztę dni zobaczymy. Na, na chwilę obecną nie chcę nic mówić, obiecywać, bo no pozostałe dni nie wiem. Nie wiem, jak tu się to wszystko jeszcze wyklaruje. Także no jeszcze kiszonka przed nami, na razie poplony, może zacznę już też wozić trochę i szykować u nas pod siew. Jak się ogarnę tutaj z siano kiszonką, to, to właśnie może, może już u nas zacznę wozić oborniki, powoli uprawiać. Dajcie jeszcze znać, czy mam wypuszczać jeszcze jeden odcinek, mam tam jakiś zlew jeszcze z koszenia, trochę tam wtedy chyba opowiadałem o składanym headerze, jak się nie mylę. Dajcie znać, czy byście chcieli jeszcze taki yy, na dobicie odcinek żniwny, czy już sobie dać po prostu z tym spokój yy, i lecieć na bieżąco z filmami to, co się u nas dzieje. Yy, no ten film dzisiaj jest... Dzisiaj mamy dziewiątego wrzesień, jak to nagrywam, to powiedzcie, czy jeszcze chcecie taki skok do tyłu do żniw, czy tam takie może podsumowanie jeszcze zlepa z tego sierpnia, co się działo, choć za wiele nie mam tych nagrań, czy już lecieć na bieżąco z tą tematyką codzienną. Dajcie znać w komentarzach. Ja sieję dalej, no jeszcze trochę hektarów przede mną. Tu macie subskrybujkę, tutaj poprzedni odcinek. Trzymajcie się, na razie i cześć!